Siemaneczko, przedstawiam wam pierwszy filmik z gry Combat Arms. Gram w nią już nie wiem, z pół roku, no i dużo czasu jej poświęcam, także pomyślałem, że zrobię z niej filmik, może coś z tego będzie. Na początek wam może przedstawię moje konto, rangę mam Maj 2, dopiero co wbitą. Troszeczkę pieniążków, tam KD ratio 1.26, także też bez lipy. Bronię tutaj mam. Na 6 dni mam CQB Camo, zajebista broń, po prostu rozpierdalam wszystkich. A to już w ogóle Ortus to nie ma sobie równych, wszystkich rozpierdalam jak chcę. A ogólnie to tak mam, na zawsze sobie kupiłem Kobrę i zwykłe CQB, tak jak porządny noob. No i tam jakieś tam szajsy na parę dni jeszcze zostały, tam OTRK SE i tak dalej. W dzisiejszym odcinku to tak chciałbym trochę może popierdolić o tym kombacie. A co, gdzie by tu wbić Detrum, dobra, pyk, pyk, dobra, wbijamy tu. Także będę grał i gadał. Ja zamierzam z tej gry robić filmiki, testy broni. To jest pierwszy pomysł. No i po prostu będę jeden odcinek na jedną broń, będę napierdalał tymi odcinkami, sobie chwilę ściszę trochę to audio, bo nakurwiają. Dobra. I chętnie zrobiłbym z tej gry coś innego, ale no na pewno, kurwa, ale na pewno zwykłe granie po prostu to nie ma za bardzo sensu, bo to byłoby nudne. Ja raczej nie potrafiłbym oglądać jakiegoś inne gra sobie w Combat Armsa, bo tutaj za bardzo nie ma o czym rozmawiać, nie? O Boże. Ale mi laguje ten kombat przez to nagrywanie. No i po prostu chciałem coś jeszcze zrobić. Ja nie mam pomysłu na razie. Mam nadzieję, że ten odcinek, ten, który teraz nagrywam, obejrzy może ktoś, kto gra w Kombata i może da mi jakiś pomysł, co tutaj można zrobić ciekawego. Jak będę się nudził, to zamierzam robić w tym kombacie jakieś takie trollingi, tak. O, właśnie mnie strollowali za to, że ja trollowałem tą bronią. To wbijemy sobie gdzieś, gdzie nie ma elite moderatora, to mnie nie będą mieli jak wyjebać. Dobra, wbijamy tu. Nie wiem w sumie do kogo ja kieruję ten filmik, bo mógłbym pójść na dwie opcje. Jedna to dla tych, którzy nigdy w to nie grali, tu opowiadać, o co chodzi i tak dalej. A druga opcja dla tych, co grają. Podzielę to. No gra ta to jest taki FPS-ik z nabijaniem levela, z kupywaniem broni za Za zarobione pieniążki w grze, no lub za prawdziwy hajs też. Ale tutaj nie ma wymagań, nie trzeba płacić grubych hajsów i tak dalej. Gra jest zupełnie darmowa. Multikill, o, ładnie pojechałem. No i wracając jeszcze to, w chuj tu jest map, w chuj broni, w chuj wszystkiego tu jest. No i ile ty naboi potrzebujesz? Dobra. No i właśnie chciałbym nagrywać filmiki z testów broni, ale chciałbym coś jeszcze. Trolling to swoją drogą, ale z tego to nie będzie dużo materiału, myślę. Zamierzam też robić jakieś konkursy, to znaczy ja tutaj nie mam, nie jestem jakiś bogacz i tak dalej, ale skrzyneczki TMSG mógłbym wysyłać, załóżmy jednemu wylosowanemu komentowi pod filmikiem. Tak myślę. Wiele by mnie to nie kosztowało. Także myślę, że to byłby spoko pomysł. Tu ich ładnie rozpierdalam 10 do 1. Tobie podziękujemy. No jakby mnie jeszcze nie lagowało, to jeszcze troszeczkę by mi lepiej szło, ale to już trudno, jestem zadowolony z tego, co jest. Jest git. Co tu ja jeszcze chciałem powiedzieć? No na pewno to, że będę wrzucał filmiki z tej gry, nie oznacza, że nie będę wrzucał z innych gier, tak? Także nie ma się co martwić, będę wrzucał inne. Na tej grze po prostu mi zależy, bo już dużo czasu jej poświęciłem, jest zajebista, fajnie się gra, naprawdę spoko. Bardzo bym chciał, żebyście wy też sobie zaczęli w to grać może. Albo jeśli już gracie, to ok. O, co ja, bo tu tak sam siebie słyszę, ja pierdolę tak. No o konkursach powiedziałem, o tym, co będę wrzucał, powiedziałem. Aha, może coś tu o mnie, to ja nie wrzucałem tam przez parę miesięcy filmików, bo po prostu rozpocząłem studia, teraz jestem na akademiku i problem jest taki, że ja tu mam 3 giga limitu dziennie. Boże, jak mnie teraz ściął. 3 giga limitu dziennie to jest naprawdę mało, to nawet gierki sobie nie mogę ściągnąć jakiejś nowej, żeby dla was wrzucić, żeby dla was nagrać jakiś odcinek, no bo po prostu nie mam jak, ściągnę jedną grę i chuj, już nie mam netu. Także to jest pewny problem dla mnie, muszę ściągać jakieś malutkie gierki, 100-200 mega, to jeszcze idzie. Tą grę akurat mam już ściągniętą, no bo to jest priorytet. No ale mnie teraz przeładował fartownie.
No i tak. No i tak, co ja tu jeszcze bym chciał powiedzieć? Może... Nie będę kończył tej rundy, bo to jeszcze zajmie. Widzę tutaj powoli to się toczy. Jak widzicie, to mi tam całkiem dobrze w tej grze idzie, bo mam no, wyjebane broń, no. Jak widzicie, ta broń, no to po prostu tak na kurwie, że ja pierdolę. O. O. Wszyscy rozjebani. Elegancko. I na ten czas chwila, czy jeszcze się zastanowię, czy to koniec. Czy to koniec. A, jeszcze jedna sprawa, bo tu ja korzystam z nagrywania, do nagrywania korzystam z Camtasii. I ten programik ma wielki problem z nagrywaniem gier w pełnym, no full screenie, tak jak to jest gra na cały ekran, bez żadnych ramek i ten, to ono ma wielki z tym problem, nie idzie tego robić. Choć ta gra akurat jest full screenem, no i wygląda to tak, że nagrywam, że tak powiem, 1/3 obrazu. Ten obraz jest jakby tak pomniejszony i nie wiem, jaka jakość tego będzie. Może być dobrze, może być źle, nie wiem, okaże się. No i to by było chyba na tyle, tak? Ja teraz sobie jeszcze to dokończę rundę, ale to już nie dla was, że tak powiem. No i narka.